Cześć! Jakiś czas temu na Instagramie zapytałam Was w ankiecie, czy mielibyście ochotę na to, żebym pokazała Wam produkty domowe, chemię domową, którą ja używam. Staram się wybierać produkty takie bardziej naturalne, bardziej, wiecie, z lepszymi składami, chociaż nie zawsze mi się to udaje, ale większość z Was chciała zobaczyć jakby, jakich produktów do sprzątania domu używam ja. Także dzisiaj zapraszam Was właśnie na tego typu filmik i pokażę Wam dzisiaj te produkty, które już mam jakby przetestowane, których już używałam, a w następnej części pokażę Wam produkty, jakby, które dopiero co zakupiłam, ale jeszcze ich nie próbowałam, także nie mogę Wam powiedzieć nic więcej na ich temat. Jeżeli jesteście zatem ciekawi, jakich produktów do sprzątania naszego mieszkania używam, to zapraszam Was do oglądania. Mam tutaj przygotowany jakby pojemniczek z tymi produktami i będę brała je losowo. Pierwszy produkt jest to produkt, który już zużyłam, ale chciałam Wam go polecić. Jest to organiczny płyn do mycia naczyń. On nie ma pompki, bo mi się gdzieś zagubiła, ale tak się prezentowało jego opakowanie. Jest to firma Sunsin. Jest to jakaś mała manufakturka z Budapesztu. I te produkty jakiś czas temu były dostępne w Kauflandzie, u mnie nadal one są. I powiem Wam, że ten płyn do naczyń był naprawdę bardzo fajny. Bardzo fajną miał pompkę, ale jakby ta pompka gdzieś mi się zapodziała. Nie wiem, czy na innym produkcie mam, czy gdzie, nie mam pojęcia. W każdym razie ten produkt naprawdę był bardzo fajny, bardzo fajnie mył naczynia i nie podrażniał rąk, co u mnie jest przede wszystkim jakby wyznacznikiem tego, czy produkt do mycia naczyń jest dobry, czy też nie. Będąc przy produktach do mycia naczyń, obecny płyn, jakiego używamy, jest to balsam tak naprawdę do mycia naczyń firmy Frosh cytrynowy. Tak on wygląda i powiem Wam, że naprawdę jest bardzo fajny, bardzo go lubimy. Tutaj jest aż 750 ml i z tego co pamiętam on kosztował w granicach 7 zł, coś takiego, także za 750 ml myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna cena i Wam go polecam, no bo on jest bardzo wydajny i nie podrażnia rąk. Tutaj gdzieś miałam jeszcze jeden płyn do mycia naczyń, jest to firmy Only Eco z biorafinowana surfaktyna z rzepaku. Tak wygląda opakowanie i również ten płyn bardzo lubię, on ma bardzo wygodne opakowanie, bardzo wygodną pompkę, nie podrażnia dłoni, możecie go dostać co jakiś czas w Lidlu i ogólnie produkty firmy Only Eco są bardzo fajne, co zresztą za chwilę Wam pokażę, bo posiadam jeszcze inne i też kilka z nich przetestowałam po prostu wcześniej. Będąc przy naczyniach i też w tych granicach, że tak powiem, zlewu, mam tutaj również naturalne mydło kuchenne firmy Yope, mineralne.
I powiem Wam, że bardzo lubię to mydło, ponieważ ono domywa z rąk wszelkie zapachy, ale myśląc wszelkie, mam na myśli naprawdę wszystkie zapachy, od czosnku po rybę, on sobie po prostu radzi. I czasami też jak na przykład, wiecie, mamy deskę drewnianą do krojenia i na przykład dam tam rybę i ten zapach, wiadomo, nie chce zejść jakby od razu, to też domywam tą deskę po prostu tym mydłem, bo ono naprawdę jest bardzo fajne, ma też bardzo delikatny skład, przez co nie podrażnia ani nie wysusza dłoni, co u mnie jest akurat priorytetem, jeżeli chodzi o mycie naczyń, mycie rąk i wiecie, wszystko co związane z dłońmi. Przejdźmy może dalej, będąc w kuchni. W kuchni używamy również, poczekajcie, bo mają podobne opakowania, płynu uniwersalnego, również firmy Yope. Ten jest akurat o zapachu bambusa, ale mieliśmy również inne jakby opcje zapachowe, ale bambus chyba najbardziej nam się spodobał. On pachnie taką, powiedziałabym, troszkę gumą balonową. To jest takie, albo wiecie co, jak były kiedyś te pasty do zębów dla dzieci, takie tutti frutti bodajże, to właśnie tak pachnie ta seria bambusowa z Yope'a. Bardzo lubimy ten płyn uniwersalny, używamy go zarówno w kuchni, ale też na przykład w pokoju, jak coś nam się rozleje, czy trzeba wytrzeć stół, albo koty coś nabrudzą, no to po prostu ten uniwersalny nam się sprawdza, jakby to powiedzieć, wszędzie. Jak sama nazwa mówi, jest uniwersalny, także tak. Będąc przy kuchni dalej, używamy również płynu do mycia szyb. To dlatego, że po prostu kuchenkę mamy, wiecie, taki na połysk, także musimy używać płynu do mycia szyb, żeby ona jakoś sensownie wyglądała. I tutaj u nas najlepiej się sprawdza właśnie naturalny płyn do mycia szyb i luster firmy Yope. Tutaj akurat jest z serii... Chyba nie ma serii. W każdym bądź razie taki z sówką. One są chyba bezzapachowe, jakieś uniwersalne albo coś w tym stylu. Bardzo lubię ten płyn, on sprawdza się na wszystkich powierzchniach szklanych, zarówno na oknach, na lustrach, jak i właśnie na kuchence i bardzo Wam go polecam. Ogólnie jak widzicie, produkty firmy Yope u nas tutaj przeważają. I będąc przy kuchence nadal, używamy również płynu do mycia kuchni Only Eco. Tak się prezentuje. I powiem Wam, że jego używamy w momencie, kiedy mamy jakby takie większe zabrudzenia na kuchence, czyli na przykład, nie wiem, coś nam wyleci z patelni i się, wiecie, przysuszy. Nie wiem, jak to nazwiecie, o co chodzi, się przyklei po prostu do kuchenki. Wtedy psikamy sobie tym, tutaj się tworzy taka piana, zostawiamy to na kilka minut, później ścieramy i wszystko po prostu odchodzi, każde zabrudzenie. No i też do mycia blatów również używamy tego płynu. Bardzo ładnie pachnie, jest to taki zapach, powiedziałabym, Jest to taki zapach, powiedziałabym, jakiegoś kwiatu, ale nie mogę sobie skojarzyć jaki. Wiem, że jest fioletowy, ale nie mogę sobie przypomnieć nazwy. W każdym bądź razie naprawdę bardzo fajny płyn. Również znajdziecie go co jakiś czas w Lidlu. Tak, teraz właśnie te produkty Only Eco są dostępne w Lidlu. Byłam ostatnio i je właśnie widziałam. I tutaj chyba już przechodzimy do łazienki. A jeszcze tutaj mamy taki płyn, który używamy tak naprawdę w całym domu. I jest to płyn do mycia podłóg. Naturalny płyn do oczyszczenia podłóg firmy Yope. Tak się prezentuje jego opakowanie. To jest aż litr, także jest naprawdę bardzo duże i bardzo wydajne. Powiem Wam szczerze, że ten zapach tej francuskiej lawendy nie jest moim ulubionym. Ja generalnie nie lubię lawendy, ale jeżeli chodzi o mycie <laughs> podłóg, to jakoś mi szczególnie nie przeszkadza. I produkt do mycia podłóg był jednym jakby z pierwszych produktów, które zaczęliśmy zmieniać na naturalne ze względu na nasze koty. Bo koty chodziły po tej podłodze, one później te łapki czyszczą, zlizują, jakby nie było, ten produkt do mycia podłóg musi być po prostu dla nich jakby bezpieczny. I zaufaliśmy firmie Yope i od tamtej pory, tak naprawdę od 3 lat, używamy wyłącznie produktów firmy Yope do mycia podłóg. Dajcie mi znać, czy znacie jakieś inne produkty do mycia podłóg, które są bezpieczne właśnie dla zwierząt. Ja na razie skupiłam się tylko na tym, bo bardzo dobrze mi się spisują, nie robią smug zarówno na panelach, jak i na płytkach. Także jakby jestem wierna tym, ale z chęcią poznam jakby Wasze propozycje. Może macie coś ciekawego do zaproponowania. I tutaj już przechodzimy do łazienki. I w łazience jakby się dzieje najwięcej z tej chemii i najwięcej się tutaj kręci wokół firmy Frosh, z tego co widzę. Ale zaczniemy po kolei. Najpierw płyn do mycia łazienki, tak jakby taki ogólny płyn do mycia łazienki. I ja tutaj mam z firmy Mill, Mill Clean, płyn czyszczący eko. Tak się prezentuje opakowanie. I jest to marka polska, z tego co kojarzę. Tak, jest to marka polska. Również ten płyn dorwałam jakiś czas temu w Kauflandzie. Powiem Wam, że on ma taki bardzo specyficzny zapach, który nie do końca nam odpowiada. Jest taki bardzo, powiedziałabym, aż gryzący. No, jest taki gryzący zapach, taki, wiecie, nie taki jak macie w przypadku, na przykład jak myjecie coś octem, bo o tym też za chwilę powiem, ale no taki troszkę chemiczny, bo patrząc na to, że on tutaj jest jakby naturalny, nie zawiera SLS-ów, SLS-ów, EDTA, sztucznych barwników, konserwantów, no to tutaj ten zapach jest taki chemiczny, taki drażniący. Także tego płynu raczej więcej już nie zakupimy i ja raczej Wam go nie polecam. Jeżeli chodzi o działanie, to spoko, jeżeli macie dobrze wentylowaną łazienkę, to możecie go używać. My nie mamy okna w łazience, wentylator sobie po prostu z tym zapachem nie radzi i kilkukrotnie musiałam wyjść z łazienki podczas czyszczenia jej, bo nie byłam w stanie zwyczajnie oddychać.
I tutaj mamy tak, do łazienki. Tamtym jakby myję prysznic, umywalkę. Natomiast jeżeli chodzi o toaletę, to mam tutaj taki specjalny płyn do urządzeń sanitarnych. Tak myślę, że to mogę nazwać, firmy Frosh. Lawendowy niestety, ale tak się prezentuje opakowanie. I jest to właśnie taki płyn, którego ja używam głównie do toalety, wiecie, do deski klozetowej, do sedesu całego, ponieważ on tutaj zawiera jakieś niby antybakteryjne, tu wam nie powiem, bo tu nie jest nic po polsku, jakieś antybakteryjne właściwości. Nie wiem, wierzę w to, także jego używam. Zapach lawendy, jak mówiłam, nie lubię, ale nie było innego produktu jakby z tej serii, więc się skusiłam na lawendowy i jakoś jestem w stanie to przeżyć. I jeden z moich ulubionych płynów do łazienki, tutaj jedno zużyte opakowanie, drugie obecnie w użytku. Jest to jakby płyn przeciw kamieniowi, antykamieniowi, nie wiem jak powiedzieć, wiecie, antykalk. Wiecie, o co mi chodzi, żeby kamień po prostu nie powstawał zarówno na kurkach, jak i słuchawce prysznicowej, ale też myję nim szybę od prysznica po prostu. Bardzo fajnie domywa, powiem wam, że wszystko po prostu schodzi za pomocą tego płynu, w sensie psikam tym produktem czy słuchawkę, czy wiecie, kurek, czy właśnie te szyby prysznicowe, Boże, nie mogę się wysłowić. Przecieram szmatką i naprawdę wszystko jest doczyszczone, błyszczy. To zawiera ocet, ocet malinowy, bardzo ładnie pachnie malinami. Jest to dość specyficzny zapach. Jeżeli miałyście może kiedyś mgiełkę, nie mgiełkę, tylko ocet malinowy z firmy Yves Rocher do włosów, to właśnie ten produkt pachnie dokładnie tak samo. Powiem wam, że naprawdę bardzo go lubię, no, o czym świadczy zużyte jakby niedawno opakowanie, rozpoczęte kolejne. I powiem wam, że ja go będę na pewno kupować cały czas. Ja go kupuję w DM-ie, on kosztuje w granicach euro 40, także niewiele. I naprawdę wam go polecam, jeżeli macie problem na przykład z kamieniem czy z twardą wodą. My na szczęście kamienia nie mamy dzięki temu produktowi. Mam nadzieję, że nigdy mieć nie będziemy. Następny produkt podobny w działaniu jest to taki płyn, powiedziałabym, uniwersalny. Ten jest z octem jabłkowym firmy Denkmit. On jest właśnie na bazie octu. Powiem Wam, że ten płyn rozcieńcza się z wodą i to mnie bardzo zniechęca do jego użytkowania, natomiast jest to chyba moje 10. opakowanie i często po niego sięgam ponownie. W momencie, kiedy nie mam na przykład tego z malinowego, no to używam tego w zapasie, mam chyba ze 3 albo 4 butelki. I również używam go do wszystkiego, używam go również czasami do mycia podłóg, jak, nie wiem, coś mi śmierdzącego spadnie na podłogę, na przykład ryba, i chcę się na 100% pozbyć tego zapachu, czy chcę sobie wypolerować płytki, no to używam właśnie tego produktu rozcieńczonego z wodą.
I on jest podobno zarówno dobry do kuchni, jak i do łazienki, także zlew też czasami nim przemyję. I ostatni produkt taki łazienkowy jest to żel do toalety. No tu nic odkrywczego, ale mam żel z firmy Denkmit Nature. I nie wiem, powiem Wam, że ja, jeżeli chodzi o składy kosmetyków, składy produktów do czyszczenia domu, raczej jakby nie analizuję tego. Zaufałam temu, że to jest bardziej naturalne i go używam, bardzo fajnie nam się spisuje. Bardzo fajnie czyści toaletę, nie pozostawia smug, kamienia, osadu. Wszystko to właśnie czyści, także Wam go mogę polecić. On też kosztuje naprawdę grosze i ja mam chyba w zapasie ze 2 albo 3 kolejne opakowania, bo naprawdę nam się bardzo dobrze spisuje. I ostatni produkt, tutaj mam orzechy piorące. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o strefę prania, to tutaj nie do końca jestem przekonana do tych naturalnych produktów, co mogliście zobaczyć chociażby w haulu DM-owskim, gdzie zakupiłam płyny do płukania, wiecie, takie standardowe, bo nie znalazłam jeszcze po prostu płynu, który by mi się spisywał z tych bardziej naturalnych. Ostatnio zaczęłam używać również olejków eterycznych. Może w tym kierunku pójdę, ale nie do końca jest to jakby strefa, gdzie jestem w stanie wymienić wszystko na produkty naturalne. Tak samo jeżeli chodzi o pranie, ja nadal używam kapsułek do prania, ale niekiedy sięgam po orzechy piorące. Kupiłam je właśnie z tego względu, że chciałabym przejść na pranie za ich pomocą, ale mam wrażenie, że one nie do końca wszystkie rzeczy dopierają, szczególnie jeżeli chodzi o rzeczy nasze z pracy. Także mieć mam, używam. Do takiego codziennego prania one się spisują fajnie, ale jeżeli chodzi o pranie właśnie ubrań roboczych, no to już w tym jakby temacie one niekoniecznie dobrze się spisują. No i co? I to by były wszystkie produkty, które na tę chwilę używam. Oczywiście nie pokazuję Wam tu produktów takich, powiedziałabym, bardziej chemicznych, czyli właśnie płynów do płukania na przykład, czy też chusteczek, wiecie, jakichś takich do wycierania, gdzie mi zostały jakieś resztki, bo ich już teraz nie kupuję, jest to bardzo nieekologiczne, także staram się zużyć to, co miałam, to, co mam w zapasach i więcej na pewno po nie nie sięgnę, także to są wszystkie produkty, które na ten moment używam. Koniecznie dajcie mi znać, jakich Wy produktów używacie do sprzątania domu, czy wolicie te bardziej naturalne, czy raczej u Was jakby pozostały te chemiczne, ciężkie produkty, takie bardziej agresywne. Nie wiem, no dajcie mi znać, co o tym myślicie, czy ekologia jakby w sprzątaniu Was interesuje, czy nie, czy chcecie więcej filmików na ten temat. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii, zostawcie kciuka w górę, jeżeli ten filmik Wam się podobał i zapraszam już do następnego filmiku, w którym pokażę Wam ostatnio zakupione jakby nowości chemiczne. Także to już niebawem. Do zobaczenia.